A teraz widzę, że chyba duszę mi chcesz ukraść.
No już to zrobiłam.
Tyle razy.
Nie, ja...
Jesteśmy dzisiaj właśnie w Hucie Szklanej, otwarcie dwóch dużych zadań. Jedno to jest zagospodarowanie wjazdu do Świętokrzyskiego Parku Narodowego, czyli parking z zapleczem socjalnym, z pasażem handlowym. I drugie zadanie realizowane w ramach projektu Centrum Tradycji i Turystyki Gór Świętokrzyskich to otwarcie osady średniowiecznej w Hucie Szklanej.
Podejmowaliśmy. Dzisiaj widać, że było warto, dzisiaj widać, że to miejsce już dzisiaj żyje i będzie się rozwijać. A sam projekt, o którym tyle mówimy, cały czas też żyje, bo nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa, przed nami kolejne etapy. Ojciec Zygfryd Wiecha powiedział o tym, co jeszcze przed nami. Chcemy odbudować wieżę na Świętym Krzyżu. Będziemy na pewno wiele o tym mówić, apelować, bo to jest projekt bardzo złożony i pewnie troszkę nam jeszcze zajmie, ale to jest nasze wspólne dziedzictwo, nasze wspólne zobowiązanie.
Ogień zaniesiemy do świętego kręgu. Państwa w osadzie średniowiecznej spotkanie mieszkańców skupionych na wykonywaniu codziennych zajęć. Zobaczymy warsztat.
No otwarte, otwarte. No a jak to może być zamknięte, nie?